Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Bibliotekarze Polecają. W tym trudnym dla nas okresie chciałabym Państwu zaproponować podróż do Gruzji, a tym samym polecić książkę łatwą, lekką i przyjemną znanego duetu Anny Dziewit-Meller i Marcina Mellera zatytułowaną Guarmadżos, co w wolnym tłumaczeniu po gruzińsku oznacza na zdrowie, a tak naprawdę życzę Ci zwycięstwa. Mellerowie napisali książkę o Gruzji, którą trudno sklasyfikować. Na pewno nie jest to tylko przewodnik turystyczny, chociaż opisuje mnóstwo miejsc wartych zobaczenia. Na pewno nie jest to książka podróżnicza, chociaż Mellerowie przejechali Gruzję wzdłuż i wszerz. I nie jest to także klasyczny reportaż, chociaż kilka rozdziałów mieści się w tym gatunku. Nie jest to w końcu też książka o jedzeniu, piciu czy świętowaniu, choć czytając ją odnosi się wrażenie, że w Gruzji nie można wyjść poza pałki, żeby nie trafić na dwudniową imprezę. Kto był w tym kraju, świetnie rozumie, że intensywnymi spotkaniami rodzinno-towarzyskimi wyraża się właśnie owa gruzińskość w jej wariackim i wzruszającym wydaniu. Autorzy dowcipnie sugerują, że ich książka to szaszłyk, która łączy kawałki różnych gatunków. I trzeba przyznać, że bardzo smakuje. Mają ciekawość, cierpliwość, empatię i pasję, które sprawiają, że chciałoby im się w tych wyprawach towarzyszyć. Każdy rozdział jest samoistnym tworem, zamykającym w obrębie jakiegoś konkretnego tematu. Anna i Marcin podzielili się historiami. Opowieści Ani to przede wszystkim opisy jej własnych przeżyć, nawet jeśli dotyczy to rozdziałów poświęconych odrębnej historii, jak ta z Polką Kasią poszukującą po latach swojej miłości Gruzina Mamuki. Mamy teksty o suprach, o gruzińskich kobietach, kulturze, muzyce, tańcu i śpiewie. Marcin Meller zdecydowanie bardziej skupia się na polityce, na konfliktach zbrojnych oraz na własnych przygodach w typowo męskich sytuacjach i w męskim gruzińskim gronie. Jedno jest pewne, ta para kocha Gruzję, jej folklor, tradycje i ucztowanie. Anna i Marcin umieją tą miłością zarażać. Niewątpliwie ta książka przyniosła mi wiele sympatycznych chwil, dostarczyła zajmujących informacji, rozbawiła, a nieraz także i wzruszyła. Czego i Państwu serdecznie życzę.